Cześć Matoj, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mega Man 2. Dobra, plansza Woodmana. Start. I to jest bardzo wkurzająca plansza. Mniej więcej przez nietoperze, zające i pewne strusie, które też za niedługo zobaczycie. Ogólnie to jest bardzo dużo wkurzających stworków, robotów. Okej. Metal Blade, teraz powiem, jest dość przepakowaną bronią. Przepakowali ją. Nie dość, że jest bardzo silna, to jeszcze ma bardzo dużo amunicji. Przez co jest słabością wielu mistrzów robotów. Przez co to jest naprawdę bardzo dobra broń i bardzo łatwo się z nią przechodzi grę, co widzicie na załączonym obrazku. Okej. Plansza Woodmana. O ile plansza Hitmana odbywała się w jakiejś fabryce, gdzie na dole była lawa, plansza Woodmana to wielkie drzewo i las. Teraz jesteśmy raczej w drzewie. A tu jest małpa. I są te moje ulubione ptaszki. Dobra. A, przecież... Dobra. Już wiem, co miałem zrobić. Miałem pokazać broń Hitmana. Nie to. To. Jest to jedyna broń w Mega Manie 2, która się może ładować. Jest naprawdę bardzo silna.
Dobra, teraz wam pokażę przedmiot numer 1. Są to takie platformy. O kurde. Wznoszące się. Zaraz zginę. I już jest Woodman, okej. Więc teraz mogę się nie przejmować tym, co Woodman zrobi. I mogę przeczytać to, co mam do powiedzenia. Powiedzieć to, co mam do powiedzenia. No. Woodman jest wykonany w całości z drewna. Znaczy prawie w całości z drewna. I chroni go to przed atakami fizycznymi, ale za to jest wrażliwy na ogień i broń sieczną. Czyli na przykład miecz, topór, Metal Blade. Ech. Też nie jest trudnym mistrzem robotów. Wygląda jak drzewo. No to dostajemy tarczę Woodmana. Żegnam się z wami. Komentujcie, subskrybujcie. Na razie. Cześć.